A więc witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z nowej serii na kanale Plague Inc. Evolved. Symulator oczywiście. Koronawirus, obecne czasy, bardzo modne. Mam nadzieję, że już nie modne, że już to przeminęło. Zobaczymy. Myślę, jak to wrzucę, to będzie chyba wakacje, także zobaczymy. Mam nadzieję, że już temat będzie aktualny. No ale cóż, lecimy. Główna gra. Czy potrafisz zarazić świat? Taki jest nasz cel. Odwrotny, nie ocalić, tylko zarazić. Główna gra, są tu różne typy i tak dalej. Ewentualnie samouczek możemy przejść, ale ja mniej więcej grę ogarniam, także klikamy graj. I oczywiście są różne tryby i tak dalej, ale musimy je odblokowywać. Jak widzicie, są tu bakterie, wirusy, hehe, grzyby, robak, pasożyt i tak dalej, i tak dalej. Jest tego dużo, oczywiście my musimy zacząć na razie od bakterii. Nie mamy żadnych genów pomocniczych ani nic, niestety. Też się odblokowuje wraz z czasem. No i co, zaczniemy od poziomu na razie łatwego, czyli nikt nie myje rąk, lekarze nie pracują, chorzy ludzie są <laughs> przytulani. Bo dlaczego nie? Zaczniemy od poziomu łatwego, tak? Bakteria, bakteria, jak możemy nazwać naszą bakterię? Bakteria, bakteria, bakteria. Nazwijmy ją Sebteria w takim razie. Niech będzie. Oczywiście Sebteria, widzicie, mamy lokalizację startową, tu możemy wybrać sobie świat, gdzie zaczynamy, 7 miliardów ludzi, 7 milionów. Możemy zacząć tak, widzicie, w każdym kraju, Kanada, czy może nie w każdym, bo na przykład jak widzicie, jak najedziemy na Litwę, to wyskoczy nam kraj Bałtyku, którą jest Białoruś też, co nie? No ale Sebteria, wiadomo, powstała w Polsce, także rozpocznijmy, nawet klikniemy gdzieś na nasze województwo. Proszę bardzo, niech będzie pacjent 0. No i spoko. Musimy klikać okno choroby, tu oczywiście widzimy, jak to wygląda. Mamy historię ewolucji i tak dalej. Prosta i tak dalej. Jakieś informacje mamy. I tu widzicie, mamy różne okienka, tak, mamy rozprzestrzenianie się, mamy objawy, mamy umiejętności. I tu jest każde inne okienko, tak? Rozprzestrzenianie, to widzicie, mamy jakieś ptactwo, które podatne na nakażenie, a latające nosiciele zwiększają zaraźliwość. Mamy gryzonie.
One są spoko w miastach. Mamy owieczki, które są spoko w regionach miejskich. Jest szansa na mutację też. Powietrze, cząsteczki kurzu, zwiększa zaraźliwość, suche środowisko, woda, wilgotne środowisko i ogólnie droga morska, krew, kontakt z krwią chorego, czyli w biednych regionach i komar to samo, ale niekoniecznie biedne regiony, tylko gorący klimat i jest szansa mutacji. Także tak to wygląda. Dodatkowo mamy różne objawy, są różne ścieżki. Jest ścieżka bardziej, jest ścieżka górna, ścieżka dolna. Także widzicie, jest bezsenność, jest torbiel i tak dalej. No jest tego dużo. No i jakieś umiejętności, tak, czyli odporność na zimno, na ciepło, odporność bakterii ogólnie na klimaty, jeden i drugi, i odporność na leki. Także tak to wygląda. To przyspieszymy się na razie. Na razie przyspieszymy. Blogerzy żądają strony paywall, dobra. No i tu jakieś, widzicie, mamy jakieś informacje i tak dalej. I no. Na razie się rozprzestrzeniamy, ale to jest, widzicie, bardzo wszystko powoli. A i właśnie też jak, oj, przepraszam, jak też klikniemy na jakiś kraj, widzimy też o nim informacje, co nie, czyli na przykład mamy też jakieś zdjęcia oczywiście, ale też mamy jakieś informacje o kraju, czyli że jest to kraj wilgotny, jest to kraj niby zimny i kraj wiejski. Z tego możemy się dowiedzieć, że oczywiście zwierzęta gospodarcze, jak pójdziemy, to będzie spoczko, to oczywiście człowieczka, jak to wygląda, nasza bakteria też się powiększa i tak dalej, i tak dalej. No i wyluwałem septerię, super. Jest hiperrealistycznym, o, rozwinąłem chorobę, osiągnięcie. Na szczęście tak łatwo nie da się rozwinąć, bo jakby wiecie, jakby tak łatwo się dało, no to wiadomo, co by się stało z panem Koroną. Taka, że setki, no tak, tak to wygląda. Ale jeszcze mnie nawet nie wykryli, więc jest dobrze. Od razu pójdźmy już może w powietrze. Żebyśmy dostali się też do innych krajów, bo to też będzie korzystne, przyspieszy nam znacznie rozprzestrzenianie się i zarażanie. Do krajów Bałtyku się dostaliśmy, proszę bardzo. Od razu pójdźmy też w wodę. Torbiele, okej.
Więcej zakażonych niż przy gruźlicy. Fajnie, widzicie, jak to przyspieszyło. Sebteria zakaża więcej państw. Póki co nie jest nawet zauważony, więc śmiesznie to wygląda. Dobra, więcej wody. Bo tu wiecie, jest, jak widzicie, sporo też wysp. Nowa niegroźna choroba rozprzestrzenia się, no, przy 38 milionach. Warto zaznaczyć, że koronawirus obecnie na moment nagrywania około 2 milionów zarażonych. Także widzicie, jak to wygląda w tej symulacji. Dlaczego inwestuję w wodę? Dlatego, że sporo krajów, powiedzmy, wyspowych, do których się ogólnie ciężko dostać, typu Grenlandia, Islandia, Karaiby, Madagaskar, Japonia, Australia, Nowa Zelandia, Indonezja i Filipiny. Oczywiście są tam, wiadomo, mniejsze kraje i tak dalej, ale to są takie, wiecie, nie ma takich małych wysp, jak jest tu bardzo gra uogólniona. Nie wiem, kraje Bałtyku, nie ma podziału na Litwę, Łotwę, Estonię i nie wiedzieć czemu Białoruś, tylko jest po prostu kraje bałtyckie, nie? Tak samo tutaj jest po prostu Azja Środkowa, nie? Dostaliśmy się do Rosji, fantastycznie. Okej, jakoś to idzie, nie? Więcej zarażonych niż przy HIV. Fantastycznie. Dobra, rozprzestrzeniamy się powoli, to mnie cieszy. Stajemy się coraz... O, panie, oj, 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 ale wybuchło! Wielka powódź w kraju, fantastycznie. 4,5 tysiąca osób umarło. Z mojej winy oczywiście. Rio Olympics Mystery. Dobra, rozprzestrzeniłem się bardzo fajnie. Afryka w ogóle nie jest zarażona. Także zwiększmy komary może jakieś i może tyle zostawmy. Może objawy też zwiększmy. Pójdźmy może w kaszel, niech będzie. Bo też zwiększa zaraźliwość. Początek pracy nadwrażliwość, to w Polsce jest ciekawe. Nadwrażliwość. Okej. Okej, fajnie, fajnie. Widzicie, to powoduje też, że niewielka szansa pęknięcia dolnego, coś tam, coś tam. Reakcja alergiczna, tak, jakieś tam powody, nie? Ale nie ma to większego znaczenia na razie. Kolejni zarażeni, bardzo dobrze. Gorący klimat nam na razie nie za bardzo idzie. Także zainwestujemy w jedno i w drugie. I w taki sposób, żebyśmy byli bardziej odporni na jakieś klimaty. Bo to też niech wszystko pójdzie w tą stronę. I wyspy, więcej wysp. I na wyspy, żebyśmy na wyspy dotarli. Niestety już nie mogę. Okej, w taki sposób mogę, dobra. Powietrze, lista chorób obserwowanych.
Dobra. Dobra, dobra. Chyba jestem na każdym wyspie. Okej, 3% wyleczono już mnie. Ile zostało dni? 3 lata, dobra, to jeszcze dużo czasu. Jeszcze nie dotarłem na Karaiby, bardzo niedobrze. I nie dotarłem jeszcze do Nowej Gwinei, chyba tak, do Nowej Gwinei jeszcze nie dotarłem, więc już dotarłem chyba. Dodają bardzo dużo punktów, to mnie też bardzo cieszy. Karaiby, cały czas i cały czas ta wyspa, kurczę. Dobra, jeszcze jeden. Dobra, tu już dotarłem też. Fantastycznie, 5 milionów ludzi. Karaiby, Karaiby, ropnie. Okay, ropnie nie są cały czas ropnie nie są śmiertelne. Ale zaraz będziemy też zabijać. Mamy bardzo dużo punktów. Mamy... Nie wiem, kto pracuje nad tym. Okej, troszeczkę... No, lotniska zamykane. Troszkę późno. Dobra, nie mamy żadnego zdrowego kraju na świecie. Jeszcze jest miliard zdrowych ludzi, ale to raczej nie potrwa długo. Dobra, 6,5 miliarda, dobra. No jak widzicie, dosyć łatwo mi to poszło. Mam bardzo dużo punktów, zakażenie ogólnoustrojowe, bardzo dobrze. Walcz lek, dobra, zaraz walczymy. Pierwszy zgon, nic się nie stało. 25% kompletne, ale nie masz zdrowych ludzi na świecie. Także możemy zabijać. Pyk. Tak, śpiączka, niewydolność wielonarządowa, zwłóknienie płuc, coś tam, to, krwotok wewnętrzny, to, dokładnie to, rozprzestrzenianie się, już deewolujmy. To jest. No dewoluj. Nie mogę chyba. No cóż, mogę jeszcze to, 36 punktów mi kosztuje. Martwica, pięknie. Czekamy na martwicę. Więcej ofiar niż czarnej śmierci. Widzicie, jak to zabija? No coś niesamowitego. Jeszcze dam wam martwicę. No i pięknie to wygląda. Znaczy pięknie, no. Tak nie do końca. No. Zamieszki, policja. Ale co to daje? Kajry zaczyna się załamywać. Wszystko pęka. Kichanie jeszcze objaw zmutowano. Fantastycznie, no, kamery coraz bardziej zniszczone. Powszechny chaos, ogólny zamęt, disco anarchii, disco anarchii, powszechny chaos, no.
No widzicie, co by mogło się stać, nie? No, coś niesamowitego, ale też nie koniec. <laughs> Jeszcze drgawki damy i szaleństwo, no. No co tu dużo mówić, choroba jest bardzo teraz śmiertelna i panuje anarchia. Całkowita anarchia, no. Wszystko zniszczone. Pięknie. No, można powiedzieć bardzo dobrze, że ta gra nie jest taka... To nie jest aż tak źle u nas. No i u nas też jest całkowita anarchia, no jak widzicie, wszystko zniszczone, nie ma tu nikogo. Zostało 3,5 miliona ludzi. Na ziemi 200 milionów, a to jest koniec. Ostatni ludzie upadają, umierają, 7 milionów. Koniec świata, Sebteria, bliskie wytępienia ludzkości. I koniec, mamy zwycięstwo, koniec zarazy. Wyeliminowałem całe życie na ziemi, no i jest jakiś całkowity wynik mega dobry. 3 gwiazdki, ale myślę, że spoko. No i udało mi się odblokować jakąś tam nagrodę. Odblokowałem też wirusa? Nie. Okej, tutaj coś odblokowałem. To zagramy sobie następną rundę, ale myślę, że już w następnym odcinku zrobimy na wyższym poziomie trudności, dlaczego nie? Także trzymajcie się na razie, pa, pa, cześć.